Jaka afera podkarpacka?
Proszę pana, pytanie. No wrócę do tego, co zadałem dwa tygodnie temu pytanie, bo cały czas jakby mówimy na okrągło. Co pan widział na tej taśmie, panie doktorze? I kto tam jest na tej taśmie?
Panie pośle, tak jak powiedziałem, na tej taśmie, ta taśma pochodziła z jednego z domów publicznych, czy też hoteli, na pewno z Podkarpacia. Na taśmie jest sekwencja filmu, począwszy od wejścia dwóch osób do pokoju, przez scenę rozbierania się tych osób, poprzez akt seksualny. Natomiast według mojej wiedzy na tej taśmie był marszałek Sejmu. To jest moja wiedza. Ja, obecny marszałek Sejmu, tak.
Obecny marszałek Sejmu? Marek Kuchciński.
Oczywiście.
Drugie pytanie mam. Skąd ma pan wiedzę, że tam była osoba niepełnoletnia, czternastoletnia dziewczyna?
Tutaj, panie pośle, odpowiem tak. Tą wiedzę przekazało mi osobowe źródło.